Stwardnienie rozsiane jest chorobą przewlekłą, która trwa przez całe życie pacjenta. Dlatego też planując leczenie takiego chorego, musimy o tym pamiętać. Musimy pamiętać, że to leczenie będzie trwało przez wiele lat, że może być w tym czasie konieczna modyfikacja tego leczenia, zmiana leczenia i musimy myśleć perspektywicznie, tak aby tego chorego zabezpieczyć przez ten cały okres jego, jego życia i aby to leczenie było i skuteczne, i bezpieczne. W tej chwili już mamy coraz więcej pacjentów, którzy są leczeni kolejnym lekiem, kilkoma kolejnymi lekami. Także długofalowe planowanie terapii to jest właśnie jedno z, z wyzwań naszych czasów. Mamy w tej chwili kilkanaście preparatów, które możemy stosować w leczeniu najczęstszej postaci stwardnienia rozsianego, czyli postaci rzutowo-remisyjnej. Mamy wśród nich leki tak zwanej terapii ciągłej, które muszą być podawane w stałych, konkretnych odstępach czasowych, po prostu inaczej, jeżeli ich podawanie przerwiemy, one nie będą działały. Mamy też leki długo działające, tak zwane leki wywołujące rekonstytucję immunologiczną. Są to preparaty, które podane przez krótki okres czasu działają przez wiele lat. Przez, przez takie, działają również wtedy, kiedy już leku od dawna nie ma w organizmie. I zmieniając leczenie, planując długofalowo leczenie, my musimy wiedzieć, jak długo dany preparat działa, jak długo musimy odczekać, na przykład zmieniając lek na inny preparat, czyli ta wiedza na temat farmakokinetyki i farmakodynamiki leków stosowanych w leczeniu stwardnienia rozsianego jest to wiedza niezbędna dla każdego le- lekarza stosującego te preparaty. Ostatnia modyfikacja programu lekowego, która miała miejsce w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bardzo poprawiła możliwości terapii stwardnienia rozsianego w naszym kraju. My w tym momencie leczymy wszystkie postacie tej choroby. Mamy zrefundowane leczenie wszystkimi lekami, które są zarejestrowane w Unii Europejskiej. I naprawdę w tej chwili możemy w znacznym stopniu indywidualizować tą terapię, dobrać pacjentowi lek w zależności od postaci choroby, od aktywności choroby, od indywidualnych preferencji pacjenta. Oczywiście nadal brakuje nam wiarygodnych biomarkerów, które pozwoliłyby nam w łatwy sposób odpowiedzieć, który lek będzie najwłaściwszy dla danego chorego, ale mam wrażenie, że jesteśmy coraz bliżej indywidualizacji terapii i personalizacji terapii w stwardnieniu rozsianym.
Przede wszystkim priorytetem powinna być poprawa organizacji leczenia stwardnienia rozsianego w naszym kraju. My w tej chwili mamy doskonały dostęp do większości, do, do leków modyfikujących przebieg choroby. Oczywiście są jeszcze pewne niedociągnięcia, które wydaje mi się, że należałoby poprawić, jak poszerzenie wskazań dla niektórych preparatów, jak zrefundowanie niektórych form podania leku, na przykład podskórnego Tysabri, ale to są już drobne rzeczy w porównaniu z tym postępem, jaki w dostępie do leków się ostatnio dokonał. Natomiast wyzwaniem jest poprawa organizacji leczenia.